Witam, mam na imię Galdor. Wiem, dawno mnie nie było. Natomiast nie wiem, czy interesowaliście się kiedyś dyplomacją, a dokładniej to urzędem ambasadora. Tu taka moja uwaga. Niemal odkrycie osobiste. Każdy, naprawdę każdy wyraz, od agrestu po snowiązałkę, ktoś kiedyś musiał po raz pierwszy użyć. Co więcej, innym musiało się to spodobać, to znaczy ten wyraz, bo zaczęli go powtarzać. Więc może sprawdźmy, kiedy po raz pierwszy użyto wyrazu ambasador i kto to uczynił. Moje źródło twierdzi, że pierwsze formalne, potwierdzone użycie tego terminu miało miejsce w 1198 roku we Włoszech, a oznaczało ono posła, wysłannika. Nie jest jednak do końca jasne pochodzenie terminu ambasador, bo jedni twierdzą, że wyraz wywodzi się z języka celtyckiego, ewentualnie germańskiego, natomiast inni twierdzą, że z gotyckiego. Tylko mi się tam nie pobijcie, bo raz, że to nie skup czereśni, a dwa, ten sławetny, przepotężny prawyraz i w jednym, i w drugim języku oznaczał służącego, w najlepszym razie członka świty. Z biegiem czasu wyraz ambasador bardzo się w Europie upowszechnił, chociaż nadmienię, że stosowano także inne określenia na osobę wykonującą misję dyplomatyczną. Mamy więc posła, ministra, komisarza i pełnomocnika. W XIV wieku pojawiła się ciekawa zasada, że ambasador to taki wysłannik świecki. Jeśli papież wysyła gdzieś swojego przedstawiciela, to nadawał mu tytuł legata, ewentualnie nuncjusza. Zostanie legatem nie było łatwe, przynajmniej mam takie nieodparte wrażenie, gdyż jednym z wymogów było bycie wysoko postawionym duchownym, najczęściej kardynałem. Więc nie była to osoba mieszkająca w każdej większej wsi z dużym sadem. Papież nie zawsze wysyłał jednak swojego przedstawiciela bezpośrednio z Rzymu. Równie dobrze mógł mianować legatem biskupa z dalekiej prowincji. Taki biskup określany był mianem legati nati. W Polsce od 1515 roku funkcję legata pełnił każdy kolejny arcybiskup gnieźnieński. Co do monarchów w średniowieczu, to rzadko oni wykorzystywali posłów. Woleli raczej sami się spotkać na obradach z innymi władcami. Trochę to rozumiem, bo jaka jest pewność, że poseł dobrze się wywiąże z misji? Taki przedstawiciel, jeżeli już był gdzieś wysyłany, to raczej do zadań czysto technicznych, dostarczenie listu, wstępne przygotowanie obrad. Czy było dobrym rozwiązaniem negocjowanie spraw bezpośrednio przez monarchów? Jeśli król podczas obrad wybuchł, napluł lub obraził drugą stronę, to raczej słabo widzę dalsze negocjacje. W takiej sytuacji nawet nie można powiedzieć, że poseł przeinaczył słowa władcy.
Druga strona dość długo będzie pamiętać, kto fizycznie ją obraził, co bardzo może skomplikować dalsze relacje. Problemu nie ma. Tak, zaskoczę was, nie ma, o ile w całej tej sprawie nie chodziło w obradach o wypowiedzenie wojny. Chociaż z drugiej strony łatwiej było wysłać list i przy okazji spalić kilka miast przygranicznych, a skutek ten sam. Z czasem okazało się, że lepszym rozwiązaniem jest posiadanie kogoś, kto do misji dyplomatycznej jest bardzo dobrze przygotowany. W XVII wieku oznaczało to, że dyplomata musiał mieć doświadczenie, znać języki, historię, zwyczaje religijne, naukę i prawo. No i nie mógł być brzydki, gruby i z masą czyraków na twarzy. Od średniowiecza następuje duża zmiana w dyplomacji. Wzrasta ilość zadań, ilość kontaktów pomiędzy poszczególnymi państwami. Władca nawet jakby chciał realizować wszystkie te zadania, to musiałby cały czas podróżować i nic innego nie robić. Naturalnym skutkiem było więc powstanie stałych misji dyplomatycznych. Pierwszy taki twór utworzył Mediolan w 1455 roku, a pomysł tak się spodobał, że do końca wieku instytucja stałych ambasadorów rozprzestrzeniła się niemal na całe Włochy. A w XVI pomysł trafia także do Hiszpanii, Anglii oraz Francji. Bardzo ważnym etapem w rozwoju dyplomacji był Kongres Wiedeński w 1815 roku. Wtedy to uległy ujednoliceniu tytuły i klasy przedstawicieli dyplomatycznych. W sumie powstały takie trzy klasy. W pierwszej klasie byli ambasadorowie, w drugiej klasie byli posłowie i ministrowie. Trzecia klasa to osoby akredytowane przy ministrach spraw zagranicznych. I tu taka ciekawostka. Do pierwszej wojny światowej w dyplomacji obowiązywała zasada, że pierwsza grupa zarezerwowana jest dla mocarstw, czyli Wielkiej Brytanii, Francji, Niemiec, Włoch, Hiszpanii, Turcji, Japonii oraz Austro-Węgier. Po pierwszej wojnie światowej do tego grona dołączyły takie kraje jak Belgia, Chiny, Portugalia czy też Polska. Pozdrawiam Was, moi bracia i siostry. Cześć!